Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami dzisiaj takim fajnym kubkiem pełnym pomidorówki. <laughs> Dzisiaj nie ma kawki, dzisiaj jest pomidorówka, ponieważ Przemek sprzedał mi jakiegoś wirusa chyba, czy jakąś bakterię, ciężko wyczuć, ale tak mi tutaj siedzi coś w gardle, że nawet nie chce mi się myśleć, słuchajcie, o kawie, w ogóle nawet mi się nie chce myśleć o jedzeniu. To jest jedyna dobra rzecz wynikająca z takiego podziębienia, że nigdy nie chce mi się wtedy jeść. Dlatego taka gorąca zupa to jest fantastyczny pomysł dla mnie w tym momencie, bo to mi tak, wiecie, samoistnie przechodzi przez układ <laughs> pokarmowy, nie muszę się jakoś specjalnie mordować, ale tak mi tutaj stoi takie i tak mnie tu drapie. No niestety, na przednówku to tak bywa. Niby już wiosna, ale temperatury, wiatrzysko i w ogóle wszystko wierszem mówię. Masakra. Ale gorąca pomidorówka to wiecie, leczy ze wszystkiego. Słuchajcie, dostałam dzisiaj cudowną paczkę, której część Wam pokażę, bo jest taka rzeczywiście tylko i wyłącznie dla mnie, to znaczy w tym sensie, że mogę ją już użytkować i mogę Wam pokazać, a drugiej części nie mogę Wam pokazać, ponieważ ta druga część stanowi materiał do kolejnego wyzwania, które Kinga wymyśliła. No, Kinga to jest niesamowicie płodna, twórcza kobieta i wymyśliła kolejne wyzwanie, którego już nie mogę się doczekać, ale to za czas jakiś, zobaczcie, jak ładnie chodzę. Tak dzisiaj pociągnęłam sobie paluszkiem i rozerwałam sobie pół rękawa. No. Muszę wziąć dzisiaj igłę i nitkę i to zaszyć, no ale nie będę już się teraz chwilowo przebierać. W każdym razie, pamiętacie, pokazywałam Wam Boże, gumki jedwabne, które Kinga szyje. I pamiętacie też prawdopodobnie, jeżeli oglądałyście tamten film, że głośno się zastanawiałam nad tym, żeby zacząć szyć poszewki właśnie z jedwabiu, to znaczy, żeby Kinga zaczęła szyć poszewki, bo ja to absolutnie nie mam ani czasu, ani maszyny, ani nic z tych rzeczy, także Kinga poszła jak gdyby za moją prośbą, muszę łyczka jeszcze, przepraszam. Poszła za moją prośbą i słuchajcie, uszyła. I dostałam dzisiaj paczkę z tymi poszewkami. Nie wiem, czy Kinga rozpoczęła, czy rozpocznie taką seryjną działalność poduszkową, poszewkową właściwie, bo ja te poduszki od Kingi kupiłam, ja je zamówiłam, ja za nie zapłaciłam, ale nie chcę Wam tutaj mówić o cenie, bo nie wiem, Jaką Kinga cenę ustali, więc no wiecie, no to już jeżeli macie taką ochotę zapytać Kingę o poszewki, to musicie po prostu zapytać o cenę. Zobaczcie, dostałam przepiękne dwie jedwabne poszewki. Wiecie co? Gdybym ja nie wiedziała, że one są z używanego jedwabiu, to by mi do głowy nie przyszło, że one są używane, ponieważ wszystko wygląda tak, jakby to było całkowicie nowe. Ja poprosiłam o rozmiar 50 na 70, bo takie mam poduszki. Zobaczcie. Kinga uprzedziła mnie, że nie jest krawcową i nie będzie <laughs> wszywać zamków, ale jest bardzo głęboki ten zakład. Bardzo, bardzo głęboki. O, aż zaraz Wam pokażę dokąd. O, aż dotąd jest. To stanowi taki kawał zakładu, także spokojnie ukryjecie w tym poduszkę. Jest obłędny, w przepięknym takim miedzianym kolorze, cudne są. No i Kinga nie byłaby sobą, jakby do poduszek nie dołączyła mi jeszcze w tym samym kolorze gumeczki jedwabnej. No także Kinguś, jestem Ci bardzo wdzięczna, jestem szczęśliwa, poduszki są piękne i tak jak mówię, nigdy w życiu nie przyszłoby mi do głowy, że to jest rzecz, która została uszyta z używanego materiału. Piękne są, także ja bezwzględnie dzisiaj będę ubierać moją poduszkę w jedwabną poszewkę. A co? Jak szaleć, to szaleć, prawda? Na drugiej części nie mogę Wam pokazać, bo stanowi właśnie materiał do wyzwania, także bardzo mi przykro, ale to pewnie dopiero, nie wiem, czy w przyszłym tygodniu, czy po świętach będziemy robiły to wyzwanie, bo jeszcze się z Kingą nie zgadałam. W każdym razie nie mogę więcej pokazać. No, ale do wyzwania już serdecznie zapraszam. Przepraszam, będę popijać, bo naprawdę strasznie mnie drapie w gardło. Teraz będę robiła przepyszny obiad. Teraz Wam pokażę jaki. <clears throat> W każdym razie, a tu mi dołączyła jeszcze jedną gumkę. Ona jest niesamowita, ta dziewczyna. Kinga, ja po prostu nie liczyłam na tyle dobra. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Byłam dzisiaj w mieście, jak co dzień, i kupiłam, wiecie co? Coś, czego mówiłam Wam, że nie mogę kupić ani w sklepie, ani w Biedronce, ani u mnie w Lidlu. Nie w Lidlu, ja do Lidla ostatnio nie bywam, bo nie mam samochodu. Ani w Biedronce, ani w Polo, ani w żadnym Actionie, ani innym takim. Nigdzie nie mogłam znaleźć nasion pomidorów. I słuchajcie, dzisiaj trafiłam. Trafiłam i to takie, jakie chciałam, bo zobaczcie, kupiłam te małe, śliczne pomidoreczki. I to jest pomidor gruntowy, który nazywa się ta odmiana Radana.
Odmiana typu cherry, doskonała na balkony i tarasy. I o to właśnie mi chodziło. I one są do gruntu, nie, wysiewane mają być marzec, kwiecień, czyli idealnie się właśnie wstrzeliłam. Do gruntu maj, czerwiec, a owoce mają mieć sierpień, wrzesień dopiero. No dobra. <laughs> Liczmy na to, że sierpień. W każdym bądź razie, w takim razie będę musiała kupić jeszcze jakieś inne, które szybciej zaczynają kwitnąć i owocować. No bo tak by się już chciało tych swoich, nie? Tu nawóz czeka. Dobra, w każdym razie to chwilowo na tyle, a za chwilę będę się brała do robienia bardzo szwedzkiego obiadu. Zobaczcie, jakie mi dary Przemek wczoraj przywiózł. Nie wiem, czy też jesteście takimi miłośnikami klopsików z IKEA, bo Przemek wczoraj z młodym byli właśnie w Warszawie i poprosiłam, żeby przywieźli. I przywieźli, słuchajcie, kilogramową paczkę tych mięsnych i kilogramową paczkę tych wegańskich, bo powiem Wam, czy wegańskich, no tu jest napisane, że one są, Boże, warzywne. Ja nie wiem, czy one nie mają tam w składzie jakiegoś jajka. Zaraz sprawdzę, tak w ogóle. Wstępnie podsmażane, ciecierzyca, marchew, groch, papryka czerwona, kukurydza, jarmuż, olej rzepakowy, cebula, skrobia, szałwia, nie, to czyli są wegańskie, tu nie ma jajka. Nie ma jajka, także nie wiem, czy jesteście takie mocno zainteresowane <laughs> takimi kulkami, bo ja je po prostu uwielbiam i to najbardziej uwielbiam właśnie te warzywne. One mi najbardziej smakują, nie ze względu na to, że są wegańskie, tylko po prostu uwielbiam ten smak. I zobaczcie, zrobiłam taki własny domowy sos pomidorowy na bazie właśnie, no wiadomo, pomidorów, ale cebulki też, startej marcheweczki. Oczywiście sos pomidorowy, więc wszystko urypane w pomidorach, jak się długo gotuje, no ale mniejsza z tym. I żeby mi się nie pomyliły, to te mięsne będę rozgrzewać właśnie w sosie, zaraz je będę wrzucać, a w małym garnuszku rozgrzeję sobie te warzywne. Bo wiecie, no nie umrę jak zjem mięsnego, ale oni bardziej umrą jak zjedzą bezmięsnego. A po co się mają marnować im na talerzach rzeczy, których oni nie chcą jeść. Także ja sobie rozgrzewam i będziemy niedługo jeść obiad. Ale nie z pire z ziemniaków, tak jak w IKEA, tylko u nas z frytkami, chociaż z frytkami w IKEA też podają. Także rozgrzewam, bo nie mogę się już doczekać obiadu.
Chodźcie, zobaczymy sobie razem, jak ładnie wyglądają i jak pasują te cudowności. Ja co prawda mam świeżo zmienioną pościel, więc chwilowo nie będę przebierać tak naprawdę tych poduszek, ale jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. W ogóle wiecie co, to jest tak ekskluzywne, <laughs> że aż <laughs> normalnie szkoda się na to kłaść. Jezus, takie piękne. Nie wiem, swoją drogą, Kinga, z czego ty to szyłaś? Z sukni balowej? Ja pierniczę, zobaczcie. Ta dziewczyna jest genialna. Poprosiłam 50 na 70, zobaczcie. Kurna, pomoczyłam sobie, miałam, tu to nie jest żadna plama, ja tutaj pomoczyłam sobie ręką w kuchni teraz, bo z kuchni szłam z tymi poduszkami. Ale zobaczcie. Zobaczcie, jakie to jest piękne. I zobaczcie, tak szeroki jest ten zakład, że jak wpakujecie pod niego poduszkę, to ona ginie po prostu w tym. Ja w żadnej drogiej pościeli, którą kupowałam, słuchajcie, nie miałam tak dużego zakładu na poduszkę, żeby ona nie wystawała. Zobaczcie, nic tu nie wystaje. Ja jestem w totalnym szoku. A tak akurat jeszcze <laughs> moja ruda poduszka. Normalnie, zobaczcie. No przecież to jest cudo. Szczery mój zachwyt. Naprawdę przyrzekam Wam, to jest absolutnie mój szczery zachwyt. Coś fantastycznego. Ja wiedziałam, Kinga, że Ty jesteś zdolna dziewczyna, ale że te poduszki będą aż takie piękne, to by mi nie przyszło do głowy. Słuchajcie, piszcie do Kingi. Piszcie do Kingi, żeby naprawdę zaczęła <laughs> seryjną produkcję poduszek, bo ja zamówię sobie chyba jeszcze ze dwie na zmianę. Coś pięknego. Cudowne. Kochani, tym jakże ekskluzywnym akcentem ja kończę już na dzisiaj, bo czuję się tak, wiecie, na dwa razy łyknęłam sobie Gripex i zaraz będę robiła sobie gorącą kąpiel z solą Epsom. Pozdrowienia dla Sylwii S. Także ja kończę na dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Buziaczki, pa pa.